Co? Co tam babcia? <laughs> Co ty niesiesz dwa jajka?
Wnuczku.
Ja też mam przy, zawsze przy sobie dwa jajka.
Twoje jajka jeszcze dobre, bo ty młody.
Ta? A co tam z buki?
No, a tu nie, to nie są z buki, tylko cholery, bo obijają zara o te w gnieździe i zawsze puknie.
Duże jajka się obijają, no.
No, no. A ty co? A później te, te wszystkie wyszły,
Ale jak on zgasł, to całe szczęście mówi, że to on, ten maszynista mówi, że on bardzo wolno jeździ.
Czepili ten wóz.
I skurczybyk zapalił. A tak nie jest.
Zaczepili tora od tego pociągu. Już mówię, nie wsiądę, nie będę podjeżdżał. Mówię, ja nie, nie będę podjeżdżać. Zbysiu mówi, ja też nie umiem. Ja mówię, Zbysiu, on mnie tak nastraszył, siadaj do, do ciągnika i podjeżdża, a jak będziesz blisko wieprza, gazu i pierdolnij do wieprza i on jego utopimy. I on prawie by to zrobił. Jezus, ja zaczęłam krzyczeć. On, a ty mnie kazałeś gaziu dodać, gaziu.
Tym marzyłem. Kurwa, sąsiadowi płot rozjebałem. Ja pierdzielę. O, kurde. Nowy płot sąsiadowi rozwaliłem. Przecież to będzie awanturen. Ale jak do tego doszło?
Jak do tego doszło, nie wiem.
Poznajecie tego pana? Siema.
Kłaniam się serdecznie wszystkim. Dzień dobry.
Cześć. Ma...
Nieogolony, zarośnięty jak rower w krzakach. Na żniwa w sam raz, kurz się lepiej, to jest wstępny filtr powietrza, nie?
No tak, tak. Facet z brodą dwie korzyści. I Feli, że dupę czyści. No.
Adrian na kołach jedzie, mówi.
Jedziemy na kołach, dziadek?
Co?
Na kołach.
A, na kołach. Daleko to ile?
Do, do żniw za pięćset prawie.
trzysta kilometrów? No to zajedzie.
Zajedzie.
Zajedzie, za, za półtora dnia zajedzie. On dość szybko jedzie. On tak pomału nie jedzie, on jedzie tak jak dobrze rowerem.
A ile?
Ale ciekawe, z której strony wiatr jest.
Jak ludzie potrafią piechotą zajść do papieża i z powrotem, taki wczoraj słuchałem w telewizji.
To zależy, gdzie papież siedzi.
Piechotą. No. I tam i z powrotem przejdzie, kurwa, no dajcie spokój, to jest setki kilometrów.
Pieniądze powinien papież przelać, a nie iść piechotą po pieniądze.
A ty byś jechał? To dawaj ty, dziadek.
Co?
Bizonem. Odwie odwieziemy cię później. Odwiozą cię chłopaki.
Ta, a czego nie zajedzie? A czego nie zajedzie bizon normalnie? Jeszcze bez, bez tyłu, bez tego? Zajedzie normalnie. No ale, ale opony wiadomo, trzeba napompować dobrze, żeby nie, nie tego, bo w polu, w polu muszą być mięciejsze, jak się kosi.
Żeby po dziurach skakać. Ale ty, żebyś jechał, dziadek.
Ale po co?
No.
A ja idź, bo kopa dostanie.
Mazury zwiedzi.
Przejedziesz się bizonem, wszyscy będą machać tak.
Ja, ja kosiłem wistulą jeszcze. Pierwszy kombajn, co ja miałem, to miałem wistulę. I sprzedałem ją takiemu mechanikowi, jak likwidowali pomy, to mechanik był, on ich naprawiał i mówi, na emeryturę już przeszedł i miał tam ileś hektarów, mówi, o, to będzie kombajn dla mnie. Ja se skoszę tyle. To dla siebie. To pamiętam, go sprzedałem za piętnaście tysięcy złotych.
Adrian. No, ty, kogo?
Ale po starej tej
Wistule.
Stule.
walucie.
Stule? No nie.
Podobno Wistula chłopa przewróci i, i hektary obmuci.
No on jeszcze do dzisiejszego dnia w Polanowie nim kosi. Na pewno.
No, nie.
A na pewno.
Ty, chcesz może jechać na kołach zaprowadzić?
Dziadek się pisze, na kołach chce jechać.
A czego na kołach nie zajedzie? pięćset kilometrów?
A wiesz, że teraz na te szybkiego ruchu trasy nie można wjechać?
To trzeba se najpierw popatrzeć, gdzie może jechać.
No to takie są, takie są drogi wtedy jak tu na Bytów, na Tychowo. Z przeciwka coś będzie jechać, musisz
No tak. No i pojedzie.
A kiedyś z Płocka wracali, nie? A nie, to jest rozblokowana. Blokuje oś.
Coś chyba chce wyjść. Przejebane, nie?
<laughs> Jak na bujawce. O.
Przejebane. Tylko skoczył na ścieżkę.